Sylwester Wardęga zapowiada kontakt z platformą YouTube w sprawie sytuacji z konferencji, a Boxdel odpowiada. Mariusz Pudzianowski zostaje w federacji KSW, wysyłał jednak wczoraj mylące sygnały. Boxdel poinformował, że Denis oferował mu dużą pomoc finansową na rzecz kaucji w momencie zatrzymania. Konferencja FAME została przerwana, a prowadzący tłumaczą swoje zachowanie. Kamil z Ameryki publikuje relacje informujące o wizycie u Buddy. Natomiast Isamu opublikował oficjalne oświadczenie w sprawie zatrzymania. Okazuje się, że Denis chciał pomóc w kłopotach Boxdelowi, żeby ten wyszedł na wolność. Konflikt pomiędzy Bad Boyem i Boxdelem miał nie być sztuczny i udawany. Tak usłyszeliśmy przynajmniej na pokoju twitterowym od Michała, który poinformował, że sytuacja nie była dalej poruszana z uwagi na wplątanie w nią również chłopaka, którego odwiedził Denis, czyli Marka. Okazuje się jednak, że pomimo braku kontaktu od tamtego czasu i negatywnych do siebie emocji, to Bad Boy zaskoczył swoją deklaracją zaraz po zatrzymaniu Boxdela.
Jak mnie zatrzymano, to Załęcki był jedną z pierwszych osób, które postanowiły, żeby te auto jego, ten Brabus, dać go mojemu asystentowi, żeby go sprzedał i żeby całą kasę z tego przekazał na kaucję dla mnie, nie? Więc jakby w ogóle się nie spodziewałem tego po Załęckim.
No i tutaj mogą pojawić się spekulacje, czy jest to luźno rzucona informacja, która stawia Denisa w dobrym świetle, czy jednak jakiś pierwszy etap z ogłoszenia pogodzenia, lub może nawet przygotowanie podłoża pod pojawienie się Denisa w ramach projektu Bannda, który według zapowiedzi ma być również połączony z promocją tej gali. Z informacji od Boxdela dzisiaj ma odbyć się transmisja, gdzie poznamy więcej szczegółów odnośnie jego zatrzymania. Federacja FAME może mieć problem, Denis pokazał zbyt dużo, a Boxdel odpowiada na słowa Sylwestra Wardęgi. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Oczywiście mówiąc pokazał zbyt dużo, nie mam tutaj na myśli, że zobaczyliśmy jakiś pokaz ze strony Bad Boya, tylko po prostu postanowił on na konferencji wyjąć telefon i poprosić realizatora transmisji o zbliżenie. Niestety dla Federacji FAME, nieświadomy tego, co znajduje się na ekranie realizator, pokazał ekran smartfona, na którym miał znajdować się fragment wiadomo jakiej twórczości Magdy. Co istotne, sama Magda zaznaczyła, że pokazana fotografia nie jest prawdziwa, jednak nie zmienia to faktu, że pokazana treść nie jest akceptowalna na YouTubie i z tego powodu również wam jej nie pokażę, a Sylwester Wardęga wskazał na możliwe konsekwencje, które mogą wyniknąć z pokazania zdjęcia z ogórkiem nieużywanym w tym przypadku w celach kulinarnych.
Połączeniem, natomiast mamy
No bo pewnie chcą usunąć, nie? No bo tak to dostaną. Znaczy wiecie, dla federacji to jest mega istotne, bo jakby dostali za to strajka, to chyba mają na tydzień albo na... Oni chyba już mieli kiedyś strajka, nie wiem, czy im zniknął. Wtedy by mieli na miesiąc, nie mogli robić live'ów.
To se przyrzekaj.
Więc po promocji gali.
No i jednocześnie Druid poinformował, że myśli o odezwaniu się do prawdopodobnie osoby związanej z platformą.
Natomiast dowody będą u mnie na streamie. Bo to jednak 100 tysięcy osób oglądało, nie? Też u mnie 40 tysięcy, no to właśnie YouTube musi reagować na takie rzeczy, uważam, nie? Trzeba porozmawiać, się odezwać do pani Gosi i tak dalej, bo to chyba tak nie może wyglądać, nie? Jednak oni muszą panować jakoś nad zawodnikami, żeby zawodnicy nie przynosili materiałów Na konferencji ich nie pokazywali, nawet jeżeli tam jest coś zakryte.
Dodatkowo usłyszeliśmy, że Sylwester nie zdawał sobie sprawy, że taka rzecz pojawi się na programie Federacji Fame, więc po transmisji wytnie ten fragment, jednak zrobi to w taki sposób, żeby zostawić go do wglądu platformy.
Bo to tak można jakby rozdzielić, wyciąć, żeby to też, no YouTube mógł ocenić, nie? Czy to wypada, czy to nie wypada, bo ja to teraz nie wiem, nie? Ja byłem pewny, że nie można takich treści wrzucać, ale no federacja, chyba Denis to uzgodnił z nimi. <laughs> Nie wiem. <clears throat>
No i z takich ciekawostek nie minęło pewnie więcej niż kilka minut, a prowadzący konferencję poinformowali o problemach technicznych i zaraz po tym transmisja została wyłączona, a zapis usunięty.
Witamy was, widzowie.
Witamy serdecznie z powrotem.
Witamy was, widzowie.
Przepraszamy za te problemy techniczne z tym połączeniem.
Turski, miej honor, to nie są problemy techniczne.
Natomiast mamy nadzieję, że...
Po chwili konferencja wróciła w formie nowej transmisji. Na samym początku usłyszeliśmy komunikat właśnie o występujących problemach technicznych.
Nie?
Nie, nie pokazujemy, jeśli nie są zatwierdzone przez reżyserkę, bo możemy mieć, tak, jakieś
Żeby zaraz nie było znowu problemów.
Ale jakich problemów? Przecież to były jakieś problemy techniczne.
być problemy techniczne, także tutaj możesz zainteresowanym ewentualnie.
W momencie nagrywania tego materiału kanał Fame funkcjonuje normalnie, natomiast sytuacja jest zapewne kolejnym argumentem dla przeciwników federacji. Temat powrócił zaraz po konferencji na twitterowym pokoju Boxdela, gdzie zarówno Michał, jak i admin Fame przeprosili za zaistniałą sytuację, zaznaczyli, że od razu po zauważeniu, co pokazał Denis, temat został ucięty, a materiały przed konferencjami zawsze są konsultowane. W tym przypadku wygląda jednak na to, że Bad Boy sam podjął taką niefortunną decyzję. Dodatkowo słowa Sylwestra trafiły do Boxdela, który świeżo po zakończeniu konferencji poinformował, że mamy tutaj do czynienia z nie do końca dobrym zachowaniem druida, który miał w przeszłości również mieć podobne sytuacje na transmisjach. W tym przypadku cenzuruje zwroty o tym, co miało w przeszłości wyskoczyć przypadkowo u druida, mowa jest natomiast o męskiej części ciała.
Po prostu też dziwi mnie to, że na przykład Sylwester teraz wykorzystuje trochę tę sytuację na takiej zasadzie, że mówi coś tam o YouTubie, że takie coś nie powinno być pokazane, a nie pamięta W, jak cielęciem był w momencie, gdy pokazywał na X-ie przez przypadek właśnie jedzenie i wtedy ludzie sobie z tego memili i tak dalej, a jak dużo osób mogło to zobaczyć małoletnich tak samo.
W czasie rozmowy została jednak zwrócona uwaga na różnicę pomiędzy typowym przypadkiem pojawienia się takiej fotografii u Sylwestra, a jednak umyślnym działaniem jednego z zawodników zaproszonych na konferencję.
Nie jest tak do końca, że Sylwek miał na to wpływ, bo mu to wyskoczyło po tagu, a na Fejmie to jednak pokazał zawodnik, który miał świadomość tego, że nie można tego pokazywać. To chyba są dwie inne trochę rzeczy, nie?
No właśnie i teraz wiesz, teraz oczywiście i teraz realizator popełnił błąd, zawodnik też jakby za to zostanie ukarany na pewno, bo to nie możemy tego zostawić bez echa.
No ale to nie jest gdzieś tam decyzja osób z zarządu i tak dalej, że chcieliśmy takie rzeczy dystrybuować. No.
Czy będziemy mieli do czynienia z jakimiś konsekwencjami dla federacji, a tak dokładnie to kanału Fame nie wiemy, natomiast potencjalny scenariusz, o którym mówił Sylwester Wardęga, zdecydowanie mógłby mocno utrudnić realizację promocji zbliżającej się gali. Natomiast jeśli chodzi o samą konferencję Fame, to podejdźmy do tego w takim dużym skrócie. Na samym początku warto zauważyć, że wśród ogłoszonych zawodników mamy tylko, uwaga, dwie osoby tworzące regularnie content na YouTubie, co jest ogromną różnicą w stosunku do poprzednich lat, czyli Lizaka z kanału EBB oraz Filipka z Dwóch Biegunów. Dodatkowo Tazy jako streamer i to koniec. Jest to zdecydowanie obecnie tendencja gal freakowych, gdzie ciężko zobaczyć dwóch twórców. Czy jest to minus czy plus, każdy jednak musi ocenić sam. Z jednej strony konferencje bazują obecnie na większej ilości przekrzykiwania się przez zawodników w celu pokazania się na dużej platformie Fame'u, a z drugiej, co zaznaczał wielokrotnie Boxdel, więksi influencerzy kompletnie nie angażują się w założenia federacji i często nie są ciekawymi postaciami we freakach ze względu na swoją na przykład poprawność. Pierwszy panel polegał właśnie na przekrzykiwaniu się przez wszystkich zawodników i próbach opanowania sytuacji przez prowadzących. Greg Ryta, Filipe kontra Liza, Koziołek i Sequento we dwóch na Marcina Sianosa, czyli debiutanta we freakach będącego profesjonalnym zawodnikiem Federacji Fame czy też Babylon, a najbardziej zaskakującym zestawieniem jest pojedynek Wojtka Goli z Marcinem Najmanem i tutaj usłyszeliśmy ciekawostkę od Sylwestra Wardęgi.
Bo wiecie, na przykład jak walczy Boxdel, to Boxdel normalnie dostawał garze, nie? Wojtek dostał mniej niż Olejnik. <laughs> Za walkę tą, co było 2 na 2. Słuchajcie, masz walczyć i tyle, nie? I dobra. <laughs>
Jeśli chodzi o drugi panel, to dobrze znane zestawienie Magda Sandra i Denis Filip Bątkowski i tutaj zobaczyliśmy sporo zarzutów, nie było jednak ani Boxdela, ani Natana, no i podobno wiele rzeczy zostawiają sobie na programy. Natomiast w temacie programów istnieje szansa, że to właśnie wtedy zobaczymy powrót Boxdela.
Jeżeli chodzi o Cage, Boxdel będzie prowadził. Teraz jesteśmy na etapie, której
Trzeci panel trwał kilka minut i okazało się, że z Good Boysami zmierzy się Denis Labryga, który błyskawicznie pobiegł w stronę Natana i Adriana, następnie doszło do przepychanek, a na końcu Natan potraktował gazem pieprzowym Labrygę. Automatycznie Tazy, Alberto, Halman i Szachta nie mieli okazji zaistnieć w czasie konferencji, a Hubert Mściwujewski odczuł efekt działań Natana.
Drodzy widzowie, jest to panel podwyższonego ryzyka. Konferencje promocyjne FAME są skierowane do odbiorców powyżej 16 roku życia. Działania i zachowania na konferencji stanowią wyłącznie element promocji. Chyba i do mnie to teraz dotarło.
Co się stało?
Czujesz?
Generalnie niech te sprawy się wyjaśnią za kulisami.
Automatycznie był to również koniec całej konferencji, którą prawdopodobnie można zaliczyć do jednej z najmniej udanych w historii pod względem występujących nieprzewidywalnych sytuacji. Z drugiej strony oczywiście była też ta formułka, że wszystko jest w celach promocyjnych. Natomiast Natan również miał lekko uszkodzony nos i tradycyjnie cała odpowiedzialność w czasie programu spadła na prowadzących, którzy informowali o problemach z transmisją. Na kanale sportowym Hubert Mściwujewski, Maciej Turski odnieśli się do nieprzychylnych komentarzy.
Pojawił się ten blok reklamowy, musieliśmy odczekać chwilę, no i ostatecznie ta konferencja dobiegła końca.
Tak i to nie jest tak, słuchajcie, że to jest nasza wina, że ta konferencja się skończyła, bo już widzę, że są głosy.
Ja się teraz tłumaczę.
Tak, Że już tak, Mściwój, Turski do zmiany, bo ten kończycie konferencję. To jest decyzja organizacji. Nie dało się dalej tego kontynuować. My jesteśmy jej, nie wiem, ustami organizacji i my to wam przekazujemy, to co oni mówią. Także tak to wygląda.
Mariusz Pudzianowski nie dla fejmu, cały dzień żartował, żeby ogłosić występ w KSW. Nieoficjalne informacje związane z bliskim finalizacji występem Pudziana na gali Fame przeciwko Good Boysom w ostatnich tygodniach zyskiwały spory rozgłos medialny. Co prawda jeden z odcinków przeciwnika Pudziana ostudził emocje, natomiast na ile całość była zaplanowana przez Mariusza i Federację KSW nie wiemy. Jednak wczoraj zobaczyliśmy na jego Instagramie zaczepne relacje nawiązujące do Natana i Adriana Ciosa. Finalnie natomiast po konferencji Mariusz potwierdził, że 26 kwietnia zmierzy się w Gliwicach z Edim Hallem. Ze strony Natana zobaczyliśmy natomiast informację. Fame gdzie Pudzian? Nie było kontraktu na Labrygę, żegnam was. Oczywiście istnieje spora szansa, że jest to po prostu medialna gra Natana, natomiast ze strony Pudziana mieliśmy chyba do czynienia po prostu z dobrą promocją jego występu na gali KSW. Kamil z Ameryki pojawił się u Buddy. Informacja bardzo krótka, natomiast będąca uzupełnieniem medialnego szumu związanego z Kamilem z Ameryki. W momencie aresztowania Buddy to właśnie on najgłośniej wypowiadał się na temat niewinności oraz informował o jego sytuacji. W międzyczasie zobaczyliśmy konflikt nawet pomiędzy Boxdelem a właśnie Kamilem z Ameryki, natomiast biorąc pod uwagę jego wczorajszą aktywność, to głośne działania medialne po zatrzymaniu Buddy nie zmieniły ich relacji. Wczoraj opublikował na swoim Instagramie nagranie z prawdopodobnie wspólnych przejazdów samochodami w okolicach Krakowa oraz pojawienie się wspólnie z Buddą na jakimś parkingu pod sklepem. To, co rzuca się w oczy, to zarówno na jego relacjach, jak i publikowanych TikTokach tłumy ludzi chcących zrobić sobie zdjęcie z Buddą. Isamu poszedł drogą ostatnich ruchów Kickstera i Adama Kornackiego, publikując oświadczenie. Wczoraj pokazywałem wam oficjalne i poważne reakcje osób związanych z telewizją, które zostały zatrzymane w sprawie loterii. W przypadku youtuberów mieliśmy do czynienia z bardziej przepełnionymi humorem relacjami po wyjściu, natomiast Isamu postanowił dorzucić do tego dość obszerny komunikat, w którym oświadcza, że nie przyznał się do winy i złożył wyjaśnienia, jest niewinny i podejmie wszelkie prawem dozwolone działania, aby odeprzeć kierowane wobec niego oskarżenia. Jego celem jest wyjaśnienie wszystkich okoliczności tej sprawy i jak najszybsze zakończenie tego postępowania oraz przekazał: w tym miejscu chciałbym przypomnieć o konstytucyjnej zasadzie domniemania niewinności, zgodnie z którą każdego uważa się za niewinnego, dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu. Dziękuję za wszystkie liczne wyrazy solidarności i wsparcia, które płynęły do mnie i moich najbliższych w tych trudnych chwilach. Szymon Isamu Kasprzyk. Natomiast Detailer potwierdził informację o wysokości kaucji, jaką musiał zapłacić.
Ale stety bądź niestety wszyscy wyszli. Trochę lżejsi, ja o jakieś pół miliona i parę sznurówek.
Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Widzicie podobno w kolejnych, doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.